Siemaneczko, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER.PL. Jesteśmy na trybie RPG i dziś wykonamy sobie kolejną salę, jeszcze nie wiem jaką, szczerze mówiąc, więc mam już dwie wykonane podczas ostatnich odcinków, udało mi się przejść salę żalu i przejść salę rozpaczy, warp otchłań. No i cóż, spróbujemy jakąś inną, tylko jeszcze nie wiem którą. Sala bólu. Bólu robiliśmy? Nie, nie robiliśmy. Może zrobimy salę bólu, ona jest stosunkowo łatwa. Dobra, spróbujmy. Tak mi się wydaje, że będzie łatwa, bo trzeba tylko dojść do orlicy i rozwalić orlicę. Więc no lecimy przed siebie. Są tutaj duchy, są tutaj diabły. One są troszeczkę o, jak podobne siłą do souli, z którymi walczyliśmy w sumie. Jak tak patrzę, no tak, dwa uderzenia i prawie nie ma życia. Ale nie trzeba ich jakby tutaj zabijać. Tam jest jakby to konieczne, tutaj jeszcze da się to ominąć. Widzicie takie bardzo fajne tutaj labirynty. Są też diabły, tak? Tutaj macie przed sobą na przykład Devila. 1500 życia, dużo. Zabijanie jakby nie jest obowiązkowe, ponieważ sami widzicie, że z nich nic nie dropi. Tutaj też w wodzie musicie uważać, bo tutaj występują czasem piranie i one występują w grupach. One są bardzo silne tak naprawdę. Jak was uwalą, to no one pływają też, więc jak was uwalą, jako jedne z nielicznych potworów. Tak, spowolnienie. O fuck, mało życia. Dobra, i spadam. Niech sobie już dobije ekipa, bo widzę, że za mną przybiegli gracze niektórzy. O, tam znowu ghosty przede nami. No czasem to może być zdradliwe, jeśli nie będziemy zabijać, bo po plecach później dostaniemy rykoszetem. Dobra, leży. O, drugi. Ciebie nie widziałem, misieku. Dobra, leży. Lecimy, lecimy. O, jeszcze diabeł przed nami. O, fuck, się nie, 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 nie. Wow, dobrze, że się przerzucił. Jeszcze spowolniłem go. Bo przeliczyłbym się i padłbym. Dobrze, leży. I gdzie dalej, gdzie dalej? Kurde, to jest takie kręte, tutaj jest tyle tych tuneli. Patrzcie, tam jest kolejny, tu jest kolejny, tu jest. Tutaj chyba będą piranie, no tak.
Ojej, żebym zebrał. O fuck, aż uciekam. Aż uciekam, bo to nie ma sensu. Hops. O fuck, ile pirani! Ile pirani? Co ja mam zrobić? Nie, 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 nie! Jeszcze duch! A! Dobra, ducha trzeba rozwalić pierwszego, bo w wodzie on sobie nie radzi. Ale co z tymi piraniami? No, może tak, pod wodą. To jest jakiś sposób. O kurczę. One mają mnie... O fuck, kolejna! One mają mnie na ugryzienie tak naprawdę. Uważaj, kolego. Może jedno HP to już po tobie w ogóle. No nie podawaj, okazuj mi tutaj, miej oczy. Nie! Pirania. No już po tobie, już po tobie, misiaku. Dobra. One są szybkie w tej wodzie, jak widzicie. Bardzo szybkie są. I my pływamy znacznie wolniej niż one. Nie wiem, jak to teraz zrobić, kurczę. Niech się nam lekko życie wyregeneruje. Chyba faktycznie będzie najlepszą opcją pod wodą płynąć. Póki mi starczy tlenu. Dobra, i do góry, do góry. Łyk tlenu i znowu pod wodę. Tak, to jest jakaś opcja. Patrzcie, pokażę wam, albo no może lepiej nie pokazuję. O kurczę, widzicie? Oni też... O, fuck! Fuck, fuck, fuck. Dobrze, nie uwaliła mnie. O, ale fart. Było blisko. Naprawdę, one są mega mocne, mega mocne. Może grab się dostanie. Dostanie? Nie dostanie. Jest, dostał 13. Widzieliście jaki damage? 13. Piranie są mega, mega zawodowo mocne, więc trzeba po prostu tutaj tego uniknąć. 13 HP, czajcie, dwa hity. Dla kogoś, kto ma dobry sprzęt już, diaksowy. No to ja bym był w sumie chyba już na hita, bo jakbym teraz dostał za 13, to jest 7 serduszek, no to bym zginął. <laughs> No w sumie 14 to jest 7, więc 6,5 bym stracił, ale mam 6,5, więc akurat bym zginął i tak. Dobra, chyba biegnę dobrze, tak mi się wydaje. Chyba mi się wydaje, że jest to właściwa droga. Ten, teren. I kolejny diabeł przed nami. Dobra, leży. O kurczę, kolejny się zespanił. Olej go, uciekamy, grabcio. Oj, ghosty.
Super. Dalej przed siebie. No już mam mało życia, będzie trzeba powoli użyć błogosławieństwa, bo nie mamy żarcia. Patrzcie, tutaj też jest przejście, ale z tego co kojarzę, chyba tędy. Hopsa. Super. I dalej przed siebie, dalej, dalej. Oj, po plecach? Nie. Tutaj też jeszcze pod wodą będą piranie, więc można bokiem przejść, żeby nie płynąć. O kurczę. Fuck, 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 uważaj pirania. O fuck, ona jest jeszcze szybsza! Na lądzie. Gdzie jest spowolnienie? Uciekaj, mistrzu. Jak cię uwali... O, patrzcie, jak go uwaliła. Ale zaskoczył. Wow! Spowolnienie. 13 dostał. Kurde, jestem na hita, faktycznie spadam stąd. Spadam, spadam, spadam. Nie, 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 nie będę tego przechodził całego. Znowu. Idę na drzewo, tam będę bezpieczny. Dobra, i trzeba to jakoś przemyśleć. On przeżył? Zginął. Kurde, mówiłem, te piranie są naprawdę przewalone. No ale generalnie... Nie, żyje, żyje. Ta sala generalnie nie jest jakaś super trudna, bo trzeba tylko dobiec do bossa. A jesteśmy już przed nim. Tutaj na górze będzie już ścieżka do bossa, tam będzie diablica. Wystarczy ją zabić. Więc ta sala tak naprawdę jest dość łatwa, ale no mówię, na piranie trzeba uważać, bo one są przekozackie, przekozackie. Nieważne jak dobry ekwipunek macie, to one są w stanie bardzo dużo krzywdę wyrządzić. Tam jest kolejna. Ale okej, mogę ją minąć. To jest kolejna, już biegnie po mnie, ale uciekamy. Fuck, przede mną jest jeszcze jedna. Jest, te płyją z powrotem, dobrze. Okej, minęliśmy je, super. No i dobra, na samą górę, na samą górę. I tam powinno być przejście, właśnie to, o tutaj, widzicie? To jest do Orlicy przejście. Jeszcze diabeł jeden na końcu czeka, ale to już nie jest taki duży problem. Szybki banan, dasz ostrze torala, ta, co jeszcze frytki do tego. Spowalniamy i lecimy. No i silny był. Dużo mi zabrał, ale to już nie problem. No i co? Spotkanie z bossem, tak? Jeszcze kawałek, kilka skoków. No i tutaj przed nami, jak dojdziemy do końca, będzie orlica. Tam, o, widzicie, macie żółty krzyżyk, to znaczy, że jest boss. Jeszcze chyba się nie pojawiła. Ona na końcu się tam gdzieś pojawia zazwyczaj. Chyba że ktoś ją już zabił, bo tutaj też trochę ludzi widzieliśmy. No więc poczekam sobie trochę tak dalej. Ona i tak się powinna zrespić, nawet jak będziemy daleko stali.
No i zobaczymy. Jeszcze wyleczyć bym się musiał. Nie chcę różdżki używać. Patrzę, co mam innego. Szkoda, że żarcie nie mam. No trudno. No, chociaż źle zrobiłem. Mogłem użyć jednak tej... O, jest diablica, jest diablica. Widzicie, trzeba po prostu czekać. Pierwszy ją zaatakował. Zobaczymy, ile mu zada się. No fajnie wchodzi. Po 4 ona go bije. Dobra, spowalniam ją. I pomogę. 5000 życia ma. Mnie po 2 bije, więc nie jest jakaś kozacka. O, trochę lepiej weszło. Dobra, nieśmiertelność trzeba wykorzystać. Jak najwięcej HP jej teraz zbić. A, nie trafiłem. Dobra, wróciła nas pan. No spoko, można, to jest chwila, gdzie można się wyleczyć. Nie wiem, po co on biegnie tak na pałę, przecież to nie jest wyścig szczurów. Dobra, spowalniamy. 1200 HP, no to już naprawdę niewiele. 600. Dobra, trzeba się za nią wziąć, bo to są ostatnie uderzenia. Spowalniacz. Jest, zabiłem ją. I teleportowało mnie do pokoju, bo zadałem ostatni cios. Teleportowało mnie do pokoju, gdzie jest nagroda. No i cóż, mamy tutaj przed sobą. On tam został, ten ziomuś. No więc on będzie musiał solo ją pokonać, bo jednak nie zadał ostatniego hitu. No i mamy tron przed sobą, więc zasiadam na tron. Pyk. No i dostałem kolejny kamień. I jest to kamień sali bólu, tak więc mamy kolejnego questa zrobionego. Bardzo krótki odcinek, ale to też jest dosyć prosta sala i myślę, że całkiem spoko, bo będziecie mogli, jeśli macie na przykład jeszcze kijowe przedmioty, czy kijowy ekwipunek, to pamiętajcie, jak macie słaby sprzęt, to i tak nie zrobicie tego questa, tylko najpierw musicie wbijać levele, zdobywać sprzęty, korzystać z handlu, z ofert, ewentualnie ze skrzynek jakiś Tyraela, można je też zdobywać, więc najpierw musicie mieć sprzęt, żeby dać sobie w ogóle radę. No i cóż, z mojej strony to będzie wszystko. Mam już kolejny kamień, trzeci z 7. Tak więc jesteśmy prawie w połowie drogi. Żegnam się z wami. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!